Cześć playerzy, witajcie w najnowszym UKUPLAY. Dzisiaj nauczymy się utworu Dody Nie mam dokąd wracać, w trochę prostszej wersji niż oryginał, bo w oryginale byłyby naprawdę bardzo ciężkie barowe akordy. Chcemy sobie to podarować. Także gramy od akordu C-dur, będzie to nieoryginalna tonacja, w związku z tym pamiętajcie, że jeśli chcielibyście zagrać z oryginałem, nie będzie się to zgadzało. Zaczynamy! Nie wiem, jak się nazywam, nie wiem, przed kim ukrywam, nie wiem, jak tli się szczęście, chociaż słyszałem wiele. Każdy impuls snu, obraz wielkich zmian, chciałem w końcu zostać kimś, jak najszybciej móc uspokoić szum. Oderwałem się od snów, nie mam dokąd wracać, nie mam za czym nieustannie płakać. Nie musisz przepraszać, zrozumiałem, że na wszystko przyjdzie jeszcze czas. Jeśli znacie te akordy, które wyświetlają się poniżej, możecie przeskoczyć do następnej sekcji. Macie znacznik czasowy w opisie filmiku jak zawsze. Jeśli natomiast nie znacie tych akordów, nauczmy się ich. Pierwszy akord to akord C-dur. Sam trzeci palec na trzecim progu, na strunie pierwszej, reszta strun jest pusta. Akord A-moll to sam drugi palec na drugim progu na strunie czwartej, a reszta strun jest pusta. Akord G-dur to drugi palec na drugim progu na strunie pierwszej, trzeci palec na trzecim progu na strunie drugiej i pierwszy palec na drugim progu na strunie trzeciej, natomiast czwarta struna jest pusta. Akord F-dur to pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej i drugi palec na drugim progu na strunie czwartej. Pierwsza i trzecia struna są puste. W pre-chorusie mamy jeszcze dodatkowy akord, akord d-moll, wyglądający bardzo podobnie do tego akordu F-dur, który przed sekundką złapaliście, ale dokładamy do tego jeszcze trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej. Czyli mamy pierwszy palec na pierwszym progu na strunie drugiej, trzeci palec na drugim progu na strunie trzeciej i drugi palec na drugim progu na strunie czwartej. Pierwsza struna jest pusta. I ostatni akord, który będzie się jeszcze tutaj pojawiał, to jest akord e-moll. Pierwszy palec na drugim progu na strunie pierwszej, drugi palec na trzecim progu na strunie drugiej i trzeci palec na czwartym progu na strunie trzeciej i czwarta struna jest pusta.
Ok, możemy zabrać się za lekcję. Bicie, jakie zastosujemy sobie tutaj w tym utworze, będzie to bicie na 4 i będzie wyglądało następująco. Dwa uderzenia w dół, chwilę czekacie, uderzacie góra, góra, dół, chwilę czekacie i uderzacie dół, dół, górę. Fajnie by było, gdybyście rozłożyli sobie to bicie na poszczególne części i poćwiczyli fragmentami. Tak, czyli pierwszy fragment to były po prostu dwa uderzenia w dół. Drugi fragment to góra, góra, dół. I fajnie było złączyć najpierw te dwa pierwsze fragmenty. Dół, dół, chwila przerwy, możecie wziąć sobie przysłowiowy oddech. Dół, dół, góra, góra, dół. Ok? Jeszcze raz. Dół, dół, góra, góra, dół. Jak to już wyćwiczycie, to wtedy dołóżcie sobie tą końcówkę. Dół, dół, góra. Dół, dół, góra. Dół, dół, góra. I złączcie wszystkie trzy fragmenty razem. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Oczywiście to bicie musicie mieć wyćwiczone mega i oczywiście zapętlone, tak? Wtedy będzie Wam to wychodziło razem ze śpiewaniem. Ok, no to lecimy od akordu C-dur. Na każdym z akordów będziemy grali po jednym schemacie. Akordy będą Wam się wyświetlały. Spróbujmy od razu ze śpiewem. Nie wiem, jak się nazywam. Akord A-moll, jeden schemat. Akord G-dur. Nie wiem, przed kim ukrywam. F-dur, jeden schemat. I znowu zaczynam od C-duru. Nie wiem, jak tli się szczęście. Akord A-moll, jeden schemat. G-dur. Chociaż słyszałem wiele. I akord F-dur, jedno uderzenie w dół, chwilę czekacie i wchodzimy w pre-chorus, czyli przejście przedrefrenowe. Łapiemy sobie akord F-dur, w zasadzie zostawiamy ten akord, którym kończyliśmy zwrotkę i na nim będziemy grali sobie 8 uderzeń w dół i tak naprawdę na akordzie kolejnym, czyli d-molu również 8 uderzeń w dół, na akordzie e-molu również 8 uderzeń w dół i na ostatnim akordzie G-dur jedno uderzenie w dół. Ok? Posłuchajcie tego. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dokładamy trzeci palec do tego pierwszego i drugiego. Mamy akord d-moll 8 uderzeń, e-moll 4, 5, 6, 7, 8 i G-dur jedno uderzenie w dół. 3, 4. Wyliczamy do 4 i wchodzi refren. Zagrajmy to sobie ze śpiewaniem. Każdy impuls snu, obraz wielkich zmian. Chciałem w końcu zostać kimś. Jak najszybciej móc uspokoić szum. Oderwałem się od snów. Możecie sobie zrobić dodatkowo 4 martwe uderzenia, czyli nic nie dociskacie i uderzacie dół, góra, dół, góra. Jeśli oczywiście chcecie sobie to bardziej urozmaicić, będzie to wyglądało bardziej profesjonalnie. I wchodzimy w refren. W refrenie zaczniemy od akordu C-dur i znowu zagramy dokładnie to samo bicie, które występowało w zwrotce. Na każdym z akordów znów będziemy grali po jednym schemacie. Akord C-dur, akord A-moll i dwa akordy G-dur.
I znowu akord C-dur, jeden schemat. Akord A-moll, jeden schemat. I akord G-dur, dwa schematy. I teraz będzie się pojawiała końcówka refrenu. Akord F-dur, jeden schemat. Pierwszy i drugi palec. Akord A-moll, czyli puszczamy tylko pierwszy. Też jeden schemat. Z powrotem dokładamy pierwszy, wrócił akord F-dur. I teraz końcówka z takim dołożeniem. Łapiemy sobie akord G-dur, tak jak łapaliśmy, ale dokładamy do niego czwarty palec na dźwięku C. To będzie G sus 4 akord. Na nim zagramy jeden schemat. Po czym na sam koniec puścicie tylko i wyłącznie ten czwarty palec, czyli z powrotem wracamy na akord G-dur zwykły, jedno uderzenie w dół. Posłuchajcie, jak to będzie brzmiało razem ze śpiewaniem i zobaczycie wtedy, gdzie i jak zastosowałem ten akord G sus 4. Ok, lecimy od akordu C-dur. Nie mam dokąd wracać. Akord A-moll wszedł, teraz dwa G-dury. Nie mam za czym nieustannie płakać. Znowu wchodzi C-dur. Nie musisz przepraszać. Akord A-moll, jeden schemat. Dwa G-dury. Zrozumiałem, że na wszystko przyjdzie jeszcze F-dur. Czas. A-moll. Puściliśmy tylko pierwszy palec, zostawiliśmy drugi. Znowu F-dur, dołożyliśmy. A, teraz G sus 4. A, jeden schemat. I puszczamy czwarty palec, jedno uderzenie w dół akordu G-dur. Chwilę wyczekujemy i wchodzi kolejna zwrotka. Kolejna zwrotka jest grana dokładnie na tej samej zasadzie. Następny pre-chorus jest grany dokładnie tak samo i ostatni refren dokładnie tak samo. Po prostu to sobie zagrajmy w wolnym tempie od razu ze śpiewaniem. Nie wiem, czy jestem sobą. Do rany przyłóż chłodem. Ideał ze mnie żaden, choć byłem bardzo blisko. Każdy impuls snu, obraz wielkich zmian, chciałem w końcu zostać kimś. Jak najszybciej móc uspokoić szum, oderwałem się od snów. Nie mam dokąd wracać, nie mam za czym nieustannie płakać. Nie Musisz przepraszać. Zrozumiałem, że na wszystko przyjdzie jeszcze czas. I kończymy akordem G-dur. To już cały UKUPLAY z utworem Dody. Mam nadzieję, że Wam się podobała lekcja i nie pędziłem za bardzo z materiałem. Pamiętajcie o pobraniu tego opracowania, będzie Wam się grało naprawdę zdecydowanie łatwiej. Zajrzyjcie na Patronite'a, jeśli chcecie mnie wesprzeć, spotkać się ze mną na live'ie, nauczyć się dodatkowych utworów, które nie pojawiają się na kanale i mieć wcześniejszy dostęp do utworów z kanału oraz losować różne fajne nagrody, to już od 6 zł miesięcznie. Jest to możliwe na Patronite. Zajrzyjcie również na nauczsiegracpl, jeśli szukacie sprawdzonych, selekcjonowanych i wybieranych przeze mnie instrumentów i widzimy się w następnym UKUPLAY. Cześć!